Towarzysze, Wyborcza już od dłuższego czasu mówi, że Kaczyński podpala Polskę, ale to, co robi obecnie, to już lekka przesada. Jest tak gorąco, że pierwszego sierpnia padł resortowy komputer i przez tydzień ministerstwo było sparaliżowane. Protesty demokratów zostały brutalnie wypalone. Dlatego najistotniejsze teraz jest, by przetrwać i często uzupełniać płyny. Zresztą upał to nie wszystko. Okazuje się, że kaczyści opanowali Google i ograniczają wolność słowa. Dzisiaj z dnia na dzień sporo resortowych filmów zostało wyłączonych z zarabiania na YouTubie. E, co prawda, jak już kiedyś wspominałem, za pieniądze z filmów to można kupić kilka tanich obiadów, ale zawsze lepszy śmigły rydz niż nic. Dlatego jak zwykle dziękuję tym, którzy wspierają resortową fundację. Dzięki waszym darowiznom, mimo niesprzyjających warunków, Ministerstwo Prawdy wciąż nadaje i pozostaje całkowicie niezależne. Nie wiem jak dla was, towarzysze, ale dla mnie jako ministra to dość istotne. Choćby dlatego, że mogę się z wami szczerze, po prywatnemu podzielić swoimi opiniami. A ostatnio naszły mnie dwie takie refleksje związane z tak zwanym trzecim sektorem, czyli organizacjami pozarządowymi. Pierwsza dotyczy towarzysza Owsiaka. Z punktu widzenia dobrej zmiany uważam, że hejtowanie go ze strony kaczystów jest nie tylko nieskuteczne, ale i bezcelowe. Dopóki nie łamie prawa, to niech sobie robi co chce. Oczywiście za pieniądze swoje lub darczyńców, a nie za publiczne. Tu oczywiście tkwi zasadniczy problem, bo Owsiak się mocno przyzwyczaił do swojej uprzywilejowanej pozycji i tego, że jego róbta co chceta miała zawsze wsparcie ze strony państwa. I to na każdym szczeblu. Dziś na przykład zupełnie przypadkowo natrafiłem na film Owsiaka z dziewięćdziesiątego czwartego roku. Pojechał wtedy do Stanów pobawić się na powtórce Woodstocku. De facto za pieniądze podatników, bo przed wyjazdem namówił T V P, by kupiła od niego film, który nakręci. I tak to działało od samego początku. I to jest kompletnie inna filozofia od tej, którą mamy w Fundacji Tradycji Miast i W S I, bo my z zasady wykluczamy działanie za publiczne pieniądze. Takie układy mocno ograniczają. Zauważcie, towarzysze, że rok temu był komunikat o tym, jak Owsiak chwalił telewizję publiczną. Wtedy jeszcze liczył, że może uda się utrzymać status świeckiej krowy. Niestety się przeliczył, zrozumiał, że bardziej opłaca się jednoznacznie opowiedzieć się za antykaczyzmem i dziś już śpiewa zupełnie inaczej. Reasumując, mówiąc o Owsiaku, lepiej skupiać się na aspekcie nierównościowego traktowania przez ostatnie lata, Bo to nie jest tak, że bez wsparcia państwa nie da się nic zrobić. Ostatnio wybuchła burza po tym, jak ktoś zauważył, że instagramowe reklamy pewnego napoju szkalują Powstanie Warszawskie. Spółka w ramach przeprosin wpłaciła na A K pięćset tysięcy plus. I znów rozgorzała dyskusja, czy to wystarczająco, czy za mało. Z punktu widzenia organizacji, która racjonalnie wykorzystuje swoje środki, to jakieś dziesięć lat intensywnego działania. Przez konto resortowej fundacji przez ostatnie ponad cztery lata nie przepłynęła nawet połowa tej kwoty, a udało się zrobić naprawdę sporo. Ministerstwo nagrało jakieś czterysta komunikatów. Do tego sporo innych filmów. Przeprowadziliśmy projekty na Kresach. W Rzeszowie stworzyliśmy nieformalne Centrum Kultury, które działa nieprzerwanie od dwóch lat. A na początku tego roku przejechaliśmy pół Europy z billboardem German Death Camps. Oczywiście jest tego dużo więcej. I co ciekawe, od samego początku, czyli przez ponad cztery lata, nie wzięliśmy ani złotówki z budżetu państwa. Wszystko udało się zrobić tylko dzięki darczyńcom. I dlatego, towarzysze, resort trwa i trwać będzie mimo takiej czy innej koniunktury politycznej. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim!